Czy jeżeli nie masz przez kilka tygodni lub miesięcy ochoty na seks, oznacza to, że jesteś osobą aseksualną? Dziś opowiem o kilku mitach wokół aseksualności. Zapraszam. Czym jest aseksualność? Aseksualność oznacza brak jakiegokolwiek zainteresowania sferą erotyczno-seksualną, brak pociągu fizycznego wobec jakiejkolwiek płci, pojawia się najczęściej we wczesnej młodości i nie jest wynikiem awersyjnych czy traumatycznych doświadczeń. Nie jest też wynikiem dysfunkcji hormonalnych, niewydolności fizycznej. Wynika z natury i nie jest efektem ubocznym działania leków. Nie jest chorobą ani zaburzeniem, ma charakter stały i niezależny od okoliczności, dlatego spełnia kryteria orientacji seksualnej. Czy można stać się osobą aseksualną? Nie. Można co najwyżej odkryć swoją aseksualność, zrozumieć ją. Pozwolę sobie przeczytać komentarz mojego widza, świetnie tłumaczący to. Jako osoba aseksualna postaram się odpowiedzieć na Twoje pytanie. Owszem, seksualność jest płynna u niektórych osób, ale zwykle w małych granicach, więc raczej nie jest możliwe, by ktoś, kto nie był wcześniej aseksualny, stał się taki po traumie. Trauma może skutkować utratą libido, brakiem chęci do seksu czy odrazą do niego, ale są właśnie tym, traumą, utratą libido, nie sprawią, że ktoś stanie się aseksualny. Ktoś, kto odczuwał pociąg seksualny, a w wyniku różnych przeżyć przestał, nie jest osobą aseksualną. Czy osoby aseksualne nie mają żadnych doświadczeń seksualnych? Orientacja ta nie wyklucza zachowań seksualnych. Zdarza się, że osoby aseksualne mają doświadczenia związane ze współżyciem, które wynikały na przykład z ciekawości lub chęci zaspokojenia partnera. Pamiętajmy, że ciało funkcjonuje dokładnie tak samo jak u innych orientacji, jest technicznie zdolna do seksu, a więc osoby te mogą uprawiać seks, ale najczęściej jest on im obojętny. Dla części asów bywa odstręczający, dla innych może być zupełnie znośny i w miarę przyjemny, ale tylko dlatego, że czerpią satysfakcję z zadowolenia partnera. Czy osoby aseksualne mają libido? Aseksualność nie wyklucza posiadania libido. Libido i pociąg seksualny to dwie różne sprawy. Pociąg seksualny to pożądanie, a więc fizyczna potrzeba kontaktu z drugą osobą prowadząca do cielesnego zbliżenia. Libido jest stanem psychofizycznym, pewnego rodzaju pobudzeniem, który w nadmiarze wymaga zredukowania, ale nie musi być ukierunkowany na inną osobę. Czy osoby aseksualne cierpią z powodu braku potrzeby zbliżenia seksualnego?
Aseksualność nie oznacza dyskomfortu ani cierpienia z powodu braku tej potrzeby. Osoby aseksualne potrafią tworzyć trwałe, wartościowe związki, satysfakcjonujące relacje. Są wśród nich szczęśliwe pary, rodziny. Wiem, że niektórym trudno to ogarnąć, ale serio, da się żyć szczęśliwie bez seksu. Szacuje się, że około połowa asów chciałaby mieć dziecko. Niektórzy dopuszczają myśl o współżyciu, które ma doprowadzić do prokreacji, inni myślą o adopcji albo chcieliby zapłodnienia pozaustrojowego. Jak mówi Anna Niemczyk, autorka wydanej niedawno książki Aseksualność. Czwarta orientacja w wywiadzie dla Vogue'a, jak pokazują badania, główną przyczyną dyskomfortu, z którym muszą borykać się osoby aseksualne, jest brak zrozumienia ich potrzeb przez najbliższych oraz jawny ostracyzm społeczny. Dlatego tak ważne jest pracowanie nad poprawą widoczności tej społeczności. Czy aseksualność wymaga diagnozy? Aseksualność nie wymaga diagnozy, ponieważ nie jest ani chorobą, ani zaburzeniem. Tutaj wystarczy przekonanie, które jest fundamentem tożsamości seksualnej. Podobnie rzecz ma się z hetero, homo czy biseksualnością. Te orientacje również nie wymagają ani diagnozy, ani leczenia. Jeżeli ktoś wie, że sfera seksualno-erotyczna nigdy go nie interesowała, to tym samym może sam stwierdzić, że jest osobą aseksualną. Czy możliwy jest związek osoby aseksualnej z osobą seksualną? Teoretycznie tak, w praktyce jednak często te związki nie wytrzymują próby czasu, ponieważ jedna osoba mająca te potrzeby seksualne nie może ich w związku z osobą aseksualną spełnić. Czasami zdarza się, że jedna ze stron wierzy, że uda jej się zmienić partnera, czyli czyniąc z osoby aseksualnej osobę seksualną, co jest niemożliwe, choć tak jak wspomniałam wcześniej, niektóre osoby aseksualne są gotowe jednak uprawiać seks, bo cieszy ich to, że partner ma z tego powodu satysfakcję. Jednak warto pamiętać, że orientacja nie jest kwestią ani wyboru, ani chęci, dlatego jednak zwykle zdarza się tak, że osoby aseksualne rozglądają się za osobą również aseksualną i to z nią najchętniej tworzą związek. Czy wszystkie asy są takie same? Wspomniana przeze mnie Anna Niemczyk, psycholożka, autorka niedawno wydanej książki wspominanej przed chwilą, Wskazuje, że na aseksualność powinno się patrzeć jak na spektrum, w którym mieszczą się wszystkie różnice między tak zwanymi asami. A różnic tych jest niemało i dotyczą na przykład poziomu tolerancji na seks, czyli na przykład czy ktoś jest w stanie uprawiać go, żeby zadowolić partnera, albo potrzeb lub braku jakichkolwiek potrzeb, na przykład potrzeb dotyku, przytulania, czułości, pocałunków, czy też tworzenia związków. Pod parasolem aseksualności wymienia greyseksualność, do której należą po pierwsze osoby demiseksualne, które mogą odczuwać pociąg seksualny, ale jedynie i wyłącznie po zbudowaniu trwałej więzi seksualnej z drugą osobą, która może trwać nawet wiele lat. Najczęściej jest to partner, który staje się przyjacielem, z którym łączą e, wspólne doświadczenia, przeżycia, zainteresowania. Po drugie, tak zwane osoby litoseksualne, które mogą odczuwać pociąg seksualny, ale nigdy nie dążą do jego realizacji. I po trzecie osoby frejseksualne, które mogą odczuwać pociąg seksualny do osób obcych albo dopiero co poznanych, jednak znika on przy zacieśnianiu więzi. Aseksualny homoseksualizm, aseksualny biseksualizm, czy to możliwe? Pod parasolem aseksualności istnieją też relacje romantyczne. Oznacza to, że istnieją asy, które pragną żyć w związkach i tak na przykład osoba homoromantyczna będzie szukała partnera o takiej samej płci, z którym stworzy związek, ale nie będzie z nim uprawiać seksu. Podobnie mm, osoba heteroromantyczna będzie szukała osoby o przeciwnej płci, natomiast osoba panromantyczna będzie szukała mm, osoby, yy, i w, przy wyborze której najbardziej będą liczyły się cechy osobowościowe i tutaj płeć nie będzie miała żadnego znaczenia. Oczywiście wśród osób aseksualnych mogą też być osoby aromantyczne. Jaki jest główny problem osób aseksualnych? Tak jak powiedziałam, nie jest to fakt, że w ich życiu nie ma seksu, bo one po prostu tej potrzeby nie odczuwają, więc też w żaden sposób za nią nie tęsknią. Głównym problemem tych osób jest to, że żyją w ukryciu. Bardzo często nie mówią bliskim, znajomym, rodzinie o swojej orientacji, czują się osamotnione. Często nawet same nie potrafią zidentyfikować swojej orientacji, bo nie znają tego terminu. Zadają sobie pytania w stylu, czy ze mną wszystko jest w porządku, a może po prostu nie pojawił się jeszcze ten jedyny lub ta jedyna, a może po prostu nie miałem nigdy udanego seksu. I dlatego mogą się też czuć nieswojo w towarzystwie osób alloseksualnych. Alloseksualnych, czyli odczuwających pociąg seksualny, nie aseksualnych. W związku z tym zdarza się, że osoby aseksualne szukają pomocy u specjalistów, mając wrażenie, że coś jest z nimi nie tak. I niestety często zdarza się, że Jeszcze bardziej przez te wizyty cierpią, dlatego że specjaliści doszukują się za wszelką cenę przeżytych traum, molestowania, zaburzeń i często w wyniku takich na przykład terapii doświadczają jeszcze bardziej obniżonego poczucia własnej wartości i samooceny. Czy istnieją instytucje wspierające osoby aseksualne? Na szczęście tak, są ludzie, którzy prężnie działają na rzecz świadomości i akceptacji społecznej, tej tak zwanej czwartej orientacji. Należy do nich na przykład społeczność AVEN, czyli Asexual Visibility and Education Network, czyli sieć widoczności i edukacji aseksualnej. Jest to organizacja założona w dwa tysiące pierwszym roku po to, aby wspierać osoby aseksualne, inicjować debatę publiczną na temat asów, edukować, uświadamiać ludzi w tym zakresie. Podobne zadania realizuje w Polsce stowarzyszenie ASFERA, której celem jest wzmocnienie osób aseksualnych, edukacja specjalistów w zakresie aseksualności oraz przeciwdziałanie dyskryminacji. Pamiętajmy, że seks nie stanowi o naszej wartości jako ludzi. Osoby aseksualne potrafią kochać tak samo jak seksualne. Po prostu w ich miłości nie ma miejsca na seks. I ja to rozumiem, mimo że nie jestem osobą aseksualną, ale bardzo mm, kibicuję tym osobom i życzę, żeby mm, nie musieli się już ukrywać. I mam nadzieję, że ten film będzie jakąś cegiełką do zmiany postrzegania społecznego osób aseksualnych. Za, za pomoc w realizacji tego filmu bardzo dziękuję mojej przyjaciółce Ani Łazewskiej, psycholożce. W opisie pod filmem znajdziecie linki. Jak zawsze zachęcam do dyskusji, do komentowania. Bardzo proszę o kulturę, o nieobrażanie nikogo. Dzielcie się swoimi przemyśleniami, spostrzeżeniami. Może nie wspomniałam o jakimś ważnym elemencie, jakimś ważnym micie lub stereotypie związanym z aseksualnością. Piszcie, komentujcie, nie żałujcie łapek w górę, subskrypcji i do zobaczenia wkrótce. Pa!